Mej opowieści o straszliwych, wielkich, przedwiecznych. Przepłynęli znów odmęty, zew ich szeptem jest przeklętym i z ciemności czerpią swą moc. Ich głos zatruwa umysły, wpędza w obłęd, omamia zmysł.
Siemaneczko, drodzy ludziska, z tej strony wasz kochany strategik. Oto jest nowa seria e, pod tytułem HearthStone. I właśnie, no, jednocześnie to jest też gra. Bardzo fajna gra, bo karcianka. Niektórym może się to nie podobać, drugim może się podobać. To zależy od gustu, jaki kto ma. E, co o tej, co o tej grze można powiedzieć? Oprócz tego, że jest fajna i że od niedawna ją mam, przez co mam małe poziomy na bohaterach. A moim ulubionym bohaterem jest Mag Jaina. Dokładnie mówiąc. Ym, odcinek będzie się składał co najmniej, no góra, trzy pojedynki, bo tutaj mamy pojedynki, przygodę i arenę. Yy, w pojedynku gramy przeciwko człowiekowi, po przeciwnej stronie komputera. Przygoda to jest albo trening przeciwko S I, albo normalnie jak przygoda. Przygoda to przygoda, nie? Arena to tworzymy e, własną e, talię kart i gramy też przeciwko człowiekowi, który też ma swoją własną talię kart. E, pod koniec każdego odcinka będziemy otwierać pakiety. A co w tych pakietach będzie, to sami zobaczycie. Zapraszam was do pierwszego pojedynku, a pierwszy pojedynek zagram sobie Mm, magiem? Życzę miłego oglądania.
Kontra! Gul'dan!
Jaina kontra Gul'dan.
Moja!
Jako pierwszy, aha.
Prosisz się o lanie.
Hmm. Na razie tego nie potrzebuję, wymienimy. Na jaką kartę? Dobra, rzeczny krokoliszek może być. Żywiołek wody. Mm. Żeby nie było, seria to będzie taka zabawa po prostu. Ja nie będę się starał, e, jakby to powiedzieć, wygrywać na siłę. Jeśli uda się, to się uda, jeśli nie, to nie. Co to daje? Na koniec y, twojej tury daj innemu plus jeden do zdrowia. Aha. Weźmiemy sobie rzecznego krokoliszka. Od razu już sobie zbafował prowokanta, przez co może mi nie wyjść to na zdrowie.
Gotowe.
Gotów do jazdy.
Będę chciał za wszelką cenę pozbyć się tego tutaj.
Skosztuj mojej stali.
Mm, prowokanta. Zapłaciłem to dość drogą ceną, ale...
Moja świecunia, moja!
Hmm. Zależało na dobraniu karty koniecznie. Moim zdaniem to jest po części błąd, ale cóż ja wiem. Te swoje mocne karty chcę wykorzystać na koniec. Bo wiecie, mimo wszystko te mocne karty to dałoby mi dużą przewagę.
Czemu mnie
Wędrowca znowu i... Co to będzie? Hmm. Zamieniliśmy się, powiadasz. Zrobimy tak, prowokanta wyślemy. Yy, I potem dowódcę rajdu. I tajemnicze pociski. Ach, na początku to ryja. Fajna karta splugawienie. Troszeczkę mi to plany krzyżuje, ale... Może wyjdę na do...
Czego chcieć?
Może wyjdę na swoje, może. O! A to fajnie.
Co powiesz na to?
Hop.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Hop. Ile on ma? siedemnaście, ja dwadzieścia. Ach, musiał.
To Stingo!
Kolejnego prowokanta mam.
<laughs>
Niedobrze, niedobrze.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Dobra, zabijemy sobie tego prowokanta.
O, skoro nalegasz?
Nie, bo wtedy to on zginie, nie? Jakich tu czarów użyjesz, mój drogi kolego? Hmm.
Jestem mistrzem magii!
Sam siebie rani, ale to idzie na moją korzyść. Bardzo dobrze. O. Yy, bym zaczekał z tym.
Tym to ja się zajmę.
Tą kartę zachowam sobie na później, aż będę miał tego... Jak to się nazywa? Yy... Cztuna. Co ty chcesz mi z żywiołakiem zrobić?
Tak sobie myślę.
Co sobie myślisz? Że trudny ze mnie przeciwnik, nie? Jeśli tak, to dobrze myślisz. Ile ten ma tak? Cztery. Aha. Auć, no to...
Tyle możliwości.
Sam siebie wyeliminowałeś. No co ty czekasz?
Schowaj się za mnie.
Uuu. Gobliński ochroniarz. Ciężka sprawa.
Kończy mi się czas.
Mm. Kicha. O!
Na północną grań! Zwycięstwo albo śmierć!
Gotowe.
Jakby dobrał jeszcze raz kartę i by się osłabił, to miałbym dużą przewagę nad nim. Hmm. Ale dobra, zobaczymy, co on zrobi. Jaki będzie jego ruch.
Tyle możliwości.
Wichrogniewna harfia.
Jestem mistrzem magii!
Hmm. No. Nie tego, tego, ale... Zajmiemy sobie ją. Zabijmy.
Zwycięstwo albo śmierć!
Gotowe.
Zanna Zjatar. Zanna Zjatar.
No, ale to co jest? Hmm, jeszcze raz królownie, tak? Niszczyć. Czy bohat bohatera wyślę?
Zwycięstwo albo śmierć!
Oto jest, drodzy widzowie, pierwsze zwycięstwo nasze. Pierwsze nasze zwycięstwo e, na tym nagraniu. E, ja już sobie dwa rozegrałem, jak widzicie. Dwa mecze i to były wygrane. Więc dobra, widzimy, e, widzimy się w kolejnym pojedynku i to będzie Paladyn. Tak, Paladynem sobie zagram. Dobra.
Uther kontra Rexxar! Niech rozpoczną się łowy.
Będę walczyć z honorem.
Hmm. Zamienię sobie tego, tą kartę. Władca areny. O, fajnie, fajnie. A jeszcze jeden dodatkowy punkt. Super. Przepraszam, e, przepraszam was na chwilę. Dobra, już jestem. Od razu siódemkę dostaliśmy, czempiona. Nie, nie chcę na razie używać tej karty. Zaatakuje mnie, tak? Tak. Zaatakuje mnie. Hop. Mhm. Ładnie, ładnie. Zrobimy to tak.
Gotów do strzału!
Gotowe.
Tak sobie myślę.
Ach. Karta sekretu, jak ja tego nie lubię. Co się wtedy... Co wtedy może się stać? Hmm. Wiecie co? Zrobimy to. Tak. I tak.
Czekam na rozkaz.
Wolę być przezorny. No właśnie. Chciałem sobie...
Za sprawiedliwość. Gotowe.
Dobrze, że nie wystawiłem tych mocniejszych kart. Nie stracił.
Co powiesz na to?
Za sprawiedliwość.
Żeby szanse były wyrównane w hapsach.
Gotowe.
Hmm. Tym dowódcą rajderu teraz mnie zaatakuje. Zapewne.
Mroźne wilki są gotowe.
A to cwania. My zrobimy to tak, że wyślemy sobie szarżę i zbafujemy tą szarżę.
Za honor!
Za sprawiedliwość. Gotowe.
Przydałby mi się tank, prowokant. Niestety go nie wiem. No ma tego dowódcę, co straż.
Wrota są otwarte.
Areny, jaki gwint. No, bum. Ładnie, ładnie. Jest mój prowokant. Super. My zrobimy tak, wyślemy tego prowokanta.
Gotów do akcji!
Dowódcę rajdu. Dwa kryształy, tak?
Co powiesz na to?
Nie wiem, czy zbafować sobie wtedy rycerza, czy... H P... Nie, H P sobie wolę odzyskać. Jest tu jeden.
Za honor!
Za sprawiedliwość. Gotowe.
Hmm. Ja już mam przygotowaną nie taktykę. To, tą kartę czempiona Wichrogrodu. Potem Dar Mocy i Młot Gniewu. Tylko nie wiem, jak przeciwnik się zachowa. Wiesz, gościu, że nie musisz dawać. Ech ty. Obawiałem się tego. O ty. Draniu jeden. Chyba że zrobimy to tak.
To nie jest prawidłowy cel.
Czekam na rozkaz.
Za sprawiedliwość.
Ile tutaj? Trzy do ataku, tak?
Za sprawiedliwość.
Robimy to.
Wal ile sił!
Gotowe.
Wolałem czempiona, ale dobra. Mogę to przegrać, bo dziesięć, jeszcze to, to... No właśnie. To już przegrałem. Przegrałem. Hmm. Trudno. Paladyna nam się nie udało. Hmm, fajna. Dobra. E, jeszcze jeden pojedynek nam został. I czym tutaj możemy pojechać? Hmm. To będzie tajemnica. Sami zobaczycie, czym pojedziemy, czym zagramy. Zapraszam i zachęcam do obejrzenia tej ostatniej potyczki. Do ostatniego pojedynku. Niech wam będzie.
Valera kontra Valera!
Spotkały się dwie Valery.
Zachowaj czujność. Wzajemnie, moja droga. <laughs>
Nieźle. Oj, nakierowało mi się niechcący.
Gotów do akcji!
Od razu zmarnował dobrą kartę. Hmm. Skopiuję jego ruch.
No to do roboty.
A to cwanie. Nie wiem, czy teraz użyć prowokanta, czy może...
Tak sobie myślę.
Wiecie co? Zrobimy to tak, że... Dobrze. I teraz hop.
Niesamowite. Jeden strzał?
Hop.
Niesamowite.
Tak to zrobimy.
Potrzebuję ochotnika!
Hmm. Sprytne.
To Stingo!
Wezmę sobie prowokanta.
A strzelę sobie jednego.
Zniszczysz mi to, tak? Właśnie, skrytobójstwo. Ech, prowokanta straciłem niestety. O, ale uratowany jestem.
Gotów do akcji!
Podaj mi klucz łukowy!
Dobra, wykorzystamy to.
A strzelę sobie jednego.
Mi się podoba w tej grze, że te karty, bohaterowie na tych kartach ee, mają swoje teksty.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Gotów do akcji! Mam wielgachna spluwa!
Hej, poczekaj chwilę!
Gotowe.
Ile mam? dwadzieścia? dziewiętnaście. Nie mam karty.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Straciłem ochroniarza, jeśli mogę tak to rzec. Hmm.
Zrobimy tak. Tak.
Hej, poczekaj chwilę!
No to do roboty.
Gotowe.
Nie chcę wysyłać ognistego ogara. Chcę go zatrzymać na lepszą okazję, jeśli mogę tak to rzec. Jakby mnie tymi dwoma zaatakował i jeszcze sobą, to
To nasze miasto, frajerze.
by wyrównał szansę.
No właśnie, spadaj!
I właśnie szansę wyrównał. Potrzebowałbym tanka.
No to do roboty.
Zaraz mi trzy, dwa, dwa. To daje mi... Hmm. Może zrobimy to. Dobra. Zryzykuję atakami na bohatera.
Hej, poczekaj chwilę!
Chociaż on ma ze mną przewagę, bo ja tanka nie posiadam.
Gotowe.
Jakbym teraz to sprzątnął ze stołu, to bym się zdenerwował. Wyrównał znowu H P. O! Wojenny golem, fajnie.
Hej, poczekaj chwilę!
No to do roboty.
Jeśli nie będzie miał teraz bardzo dobrej karty, to jest duże prawdopodobieństwo, że wygram.
Poddaję.
Dwa zwycięstwa, jedna, jedna porażka. Nie jest źle, jak na pierwszy odcinek. Otrzymaliśmy dziesięć złota. Miło. Dobra. Więc teraz was zapraszam na otworzenie pakiecików. Najpierw otworzymy sobie tą biedniejszą, tą zwykłą wersję. I co nam tutaj wylosowało? Szmimane, wyciszenie. Hmm. Ogień. Sło... Słabo bym powiedział. Teraz potworną. Ła! Co tu mamy?
Epicka karta.
Uuuu, ale nam się trafiła. Dodaj trzy losowe zaklęcia maga do twojej ręki. Uuu, zaktuszona akolitka. Za każdym razem, gdy do... Aha, dobra. Kultysta ostrzy. Przewodniczka... Opętany gul. Niezbyt ciekawe, ale... I ostatnia. Rzadką mamy. Uuu. Otrzymujesz jeden kryształ many w tej turze. Aha. Co to jest? Okrze, dobra. Znam pewnego typu. Odkryj stronnika z prowokacją. Mhm. Chemiczka konfratermi. Behomet. Prowokacja okrzyk bojowy przyzwij golema, druid. Aha. No to to będzie to wszystko, drodzy widzowie, na ten pierwszy odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania tego filmu. Jeśli wam to się... Jeśli wam się ta seria spodoba, postaram się częściej wrzucać odcinki, ale mimo wszystko mm, często ich nie będzie, czyli wiecie, że jeden obok drugiego, tylko w małych odstępach. Jeśli będzie dużo lajków, no to będzie częściej. Zapraszam jeszcze raz. Jeszcze raz to powtórzę. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania mojego kanału oraz wszystkich filmów, a pod tym filmem e, dam link do strony HearthStone. Jeśli komuś się ta gra spodoba, to niech się zarejestruje i pobierze. Hejka!